Cześć, witam Was tutaj dzisiaj na moim kanale. Ja jestem Anita, Wy jesteście na kanale Lolqi Enjoy. Dzisiaj przygotowałam dla Was sprzątanie toaletki i przejdziemy przez produkty prasowane e, i mokre do konturowania twarzy. Mam tutaj bronzery, róże, rozświetlacze. Tak. Tak mi się wydaje, także jeżeli jesteście zainteresowani, co się znajduje w moich zbiorach, co zostaje, co dzisiaj stąd wychodzi, co idzie na sprzedaż, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. I parę ogłoszeń parafialnych, co byśmy mieli już to za sobą. Zapraszam Was na mój Instagram, gdzie razem ze mną możecie być na live'ach. Wiem, że ostatnio jest ich mało, ale na pewno będzie więcej, dajcie mi jeszcze chwilkę. Ja się tutaj ze wszystkim ogarnę i wrócimy do robienia live'ów i będę Wam wrzucać nowe filmy na Instagram. E, słuchajcie, co więcej, wyprzedaż kosmetyków, nie wiem kiedy ona będzie. Chciałabym to zrobić jeszcze w tym tygodniu, postarać się zrobić jeszcze w tym tygodniu, także ona będzie i będzie ona na moim Instagramie, także tam możecie wbijać, jeżeli chcecie coś, co tutaj dzisiaj mówię, że oddam, sprzedam, zauważyć, to właśnie to trafi do sprzedania na moim Instagramie. To, co będzie nowe, nieotworzone, to wrzucę Wam po prostu do rozdania i niech idzie w świat i dobrze Wam służy. Natomiast to, co już było otwarte, trochę używane, to wszystko pójdzie na wyprzedaż. I słuchajcie, właśnie ona będzie na Instagramie, co więc zapraszam też na mój profil na Vinted, żebyście byli na bieżąco z tym, co aktualnie sprzedaję, jeśli chodzi o ubrania, bo właśnie tam wszystko wyprzedaję. No i dobrze, moi drodzy, to tyle z ogłoszeń parafialnych. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a tymczasem przejdźmy już do tematyki tego odcinka. Słuchajcie, tak to wygląda na tą chwilę. Pozwólcie, że ja to pokategoriuję i przyjdę już do Was z jakąś konkretną kategorią produktów. Pierwsza rzecz, jaką tutaj mamy, to są produkty sypkie. O, tutaj, żebyście widzieli wszystko w kadrze, czyli tutaj mamy na przykład taki, to jest w teorii puder, ale wszystkie dziewczyny używały tego jako rozświetlacz, taki, słuchajcie, właśnie w pudrze. Ja nie miałam tego zbytnio okazji używać i generalnie rzecz biorąc chyba nie będę po niego sięgać, więc on pójdzie na wyprzedaż. To była kolekcja, słuchajcie, karnawałowa z Bell dla Biedronki, więc to idzie na wyprzedaż. Tutaj mam, słuchajcie, dwa rozświetlacze z Wibo, których ja używam jako pigmenty. Jako pigmenty bardzo fajnie mi się nadal sprawdzają, także one ze mną zostają. I tutaj mam bronzer taki mineralny z tej firmy i to dzisiaj wychodzi stąd. I tutaj mam nowość, rozświetlacz z Bell. Nie będę go otwierać, bo na pewno będzie się pylił, ale to jest ten przepiękny rozświetlacz z najnowszej kolekcji i on ze mną zostaje, bo to jest petarda. Teraz mamy produkty kremowe. Jeżeli chodzi o produkty kremowe, to tak, te dwa rozświetlacze z Eveline Glow and Go zostają, bo naprawdę są fajne i chętnie po nie sięgam.
Tutaj mamy rozświetlacz taki holograficzny, zresztą dwie sztuki, po które ja szczerze mówiąc nie sięgam i raczej sięgać nie będę, także one stąd pójdą dzisiaj. Mam dwa róże w sticku i ten jaśniejszy nigdy nie był użyty, był tylko zesłoczowany, więc on dzisiaj stąd wychodzi, a ten ciemniejszy sobie, słuchajcie, zostawię, bo bardzo lubię te kolory, a mam, nie mam takiego mm, różu w prasowanej wersji, więc sobie go zostawię, a ten dzisiaj stąd wychodzi. Dalej mam dwa rozświetlacze z Eveline, które też ja bardzo lubię i staram się je wykorzystać. Nie mam zielonego pojęcia, ile one mają daty ważności, dwanaście miesięcy, więc coś podejrzewam, że one są już po dacie ważności, więc zostawię je po prostu tak dla siebie, jakbym jeszcze chciała ich kiedyś użyć, a potem je po prostu wyrzucę. E, tutaj mamy rozświetlacz taki w kroplach z AliExpress i to pójdzie dzisiaj do śmieci. E, tutaj mamy rozświetlacz taki w kroplach, którego chyba jeszcze nie miałam okazji użyć nigdzie na kanale, więc sobie go zostawię. Tutaj mamy rozświetlacz z Beki, który jak widzicie w połowie już zużyłam, także naprawdę często po niego sięgam, szczególnie jak się już opalę i bardzo, bardzo go lubię. To jest, słuchajcie, opal bodajże. Tak, dokładnie tak. Tutaj mam rozświetlacz z Reverse, który dostałam bodajże w Shiny Boxie, ale no nigdy go nie użyłam i raczej nie użyję, więc on dzisiaj stąd wychodzi. Tutaj mam rozświetlacz z Ingrid i on ma strasznie jasny kolor, dla mnie za jasny, bo ja mimo wszystko jestem dosyć ciemną karnacją, także on dzisiaj stąd wychodzi. I tutaj mam nowość, którą kupiłam ostatnio do testu Wibo i będę go testować w filmie jakoś niebawem na kanale. To jest ten ym, rozświetlacz właśnie w kroplach ym, z nowości. Eee, Teraz mamy rozświetlacze w wersji pudrowej. No i tak, mój ukochany rozświetlacz z I Love Makeup, Goddess of Love, to jest ten Golden Goodies. I ja go kocham i uwielbiam i nie zamierzam się z nim rozstawać, także on zostaje. Dalej mamy dwa rozświetlacze z Eveline, te z nowości, które są genialne i nie ma opcji, że się ich pozbędę i one zostają. Tutaj mamy mój ukochany Sensik, w którym jak widzicie zrobiłam już denko, także on ze mną zostaje. Dalej mamy rozświetlacz z Fenty Beauty, który też ja uwielbiam, to jest Hustla Baby. Jak widzicie, mocno przeze mnie tutaj katowany też zostaje. Becca, po którą sięgam przeważnie jak jestem opalona, ale też zużycie jest dosyć, no, konkretne, także sobie go zostawię. Słuchajcie, tutaj sobie zostawię taki jeden rozświetlacz w różowym kolorze, to jest Lovely Glow Junkie Highlighter i to jest, słuchajcie, dwójeczka Strawberry. I właśnie jego sobie zostawię, bo jak widzicie też go często używałam i jeżeli robię jakiś cieplejszy makijaż, to lubię sobie go użyć.
Dalej mam rozświetlacz, który ja tylko zesłoczowałam, to również jest Reverse Cosmetics, ale powiem Wam szczerze, że nigdy więcej go nie użyłam, także on dzisiaj stąd wychodzi. Dalej mam rozświetlacz z Wibo, to jest wkład, to nie jest ten wkład z najnowszej kolekcji, tylko taki stary. On ma takie, słuchajcie, różowe drobinki, ale chyba go po prostu dorzucę jako gratis do którejś paczki, jak będę Wam robić um, na sprzedaż. Bo powiem Wam szczerze, że jakoś no, nie, nie, nie zdarza mi się po niego sięgać. Dalej mamy tutaj rozświetlacz z Revolution Baked Highlighter z kalendarza adwentowego. On jest chyba jeszcze zaklejony, nigdy nie otwarty przeze mnie. Słuchajcie, nie wiem, czekajcie, otworzę. Nie, otwarty. Ale też go tylko zesłoczowałam, nigdy więcej go nie użyłam, więc on też stąd dzisiaj wychodzi. Lovely Silver sobie zostawię, bo jednak warto mieć taki klasyk, jeżeli się na przykład nagrywa filmy na YouTubie. Dalej mamy rozświetlacz, który mnie nie powalił, to jest um, Fresh Glow z Bell Hypoallergenic i to dzisiaj stąd wychodzi. Dalej mamy pobity rozświetlacz z Bell. Mocno pobity, ale wiecie co? Ja go chyba wyrzucę, bo on przez to, że był pobity, to on stracił taki rozświetlenie. Teraz to bardziej jest mat i chyba go po prostu wyrzucę, bo to mnie już nie rozświetla w sumie. To jest taki delikatny błysk, a też go nie chcę sprzedawać, no bo tak jak widzicie, mocno mi się tu posypał, więc jego po prostu wyrzucę już. Tutaj mam coś, co idzie na sprzedaż, to jest, słuchajcie, um, All Over Glow, potrójny rozświetlacz z Bell, pozwólcie, że bardzo ładny, delikatny błysk. Ja już za takim, no już po prostu takiego nie używam, ale naprawdę jest spoko, także to idzie na sprzedaż. Tutaj mamy coś, co idzie do śmieci, to jest Edit Highlighter z makijażu polskich kosmetyków za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, nie będę go nawet otwierać. To był dramat, nie warto, witamy śmietnik. I tutaj mam coś, co mnie zawiodło, to jest My Secret Face Illuminator Powder, bo to jest, słuchajcie, kolorek Sparkling Beige i on nie daje takiego błysku, jak ja bym oczekiwała, bo to, słuchajcie, ładnie się świeci, ale no, no nie ma to takiego, wiecie, wow, wow, rozświetlacz, wow, no nie, jakby dla mnie to jest zupełnie za, za mało, po prostu stanowczo za mało, także on poszuka nowego domu. Jeżeli chodzi o róże, to z tym się dzisiaj rozstanę, bo nie było wow, nie było niczym super, jest ok, ale ma trochę mało pigmentacji i jakby on się idzie do śmieci. Tutaj mam, słuchajcie, nowość właśnie róż z Ingrid, który bardzo, bardzo lubię, jest naprawdę fajnie napigmentowany. To jest taka jarzeniówa, także jego sobie zostawię.
Dalej mam rozświetlacz, rozświetlacz, róż z Focallure, który bardzo, bardzo lubię. Też jak widzicie, ja kocham w ogóle takie brzoskwiniowe tony, także jego sobie zostawię. Tutaj mamy rozświetlacz najnowszej kolekcji Bell, to jest ta kolekcja, która jest chyba jeszcze dostępna bodajże w Biedronce. To jest właśnie taki brzoskwiniowo-złoty różyk, przepięknie wyglądający, bardzo mi się podoba, także on ze mną dzisiaj zostaje. Tutaj mam coś, co jest dwa w jednym, ja to sobie zostawię, to jest taka, taki kremowy róż w takim przepięknym kolorze i to może być róż i lip gloss, także z Pierre René to sobie zostawię do jakiegoś filmu na Instagram. Tutaj mam róż z Bell, który też jest naprawdę fajny. Jak widzicie, ja róży nie mam za dużo, ale lubię mieć wybór, więc sobie go zostawię. Tak samo ten róż z Essence też wygląda bardzo, bardzo ładnie, ale jest w stu procentach matowy, więc może z tym się rozstanę, bo wydaje mi się, że ten z Focallure ma podobny odcień. No nie, ten jest dużo, dużo jaśniejszy jednak. Czy ja coś sobie zostawiłam? A może ten? Też jest inny. Słuchajcie, no ciężko, ciężko, ciężko mi tutaj znaleźć taki sam kolor, więc dobra, też sobie go jeszcze zostawię. Natomiast z tym się dzisiaj już pożegnam, bo on ma z dwa lata, nie wiem ile on miał daty ważności, dwanaście miesięcy, także to idzie dzisiaj do śmieci. Taki przepiękny róż w takim mocno ciemnoróżowym odcieniu, bardzo mi się podobał swego czasu, no ale dzisiaj pójdzie do śmieci. I coś, co kocham i uwielbiam, to jest róż z Rosy. Um, rozświetlający róż z Rosy, który po prostu jest przegenialny i powiem wam szczerze, że odkąd używam Benefitu, to trochę poszedł w odstawkę, ale kiedyś to był mój ulubiony róż. Teraz przejdźmy do bronzerów. Jeżeli chodzi o bronzery, to tutaj mam duo z Bell. To jest, słuchajcie, numerek zero jeden, genialny bronzer i takie coś wybijającego do konturowania. Super mi się to sprawdza, bardzo, bardzo lubię, to zostaje. Słuchajcie, jeśli chodzi o bronzery, to tutaj mam bronzer z Bell Hypoallergenic, który też kocham i uwielbiam i on też ze mną zostaje, to jest numerek jeden. Dalej mamy mega chłodny róż z Lovely Golden Glow, jak widzicie też ma spore zużycie i on też zostaje. To jest numerek dwa. Dalej słuchajcie, jeśli chodzi o bronzery, to bronzer, który stąd dzisiaj wychodzi, to jest Ecocera w takim mega złotym kolorze. Jak dla mnie on jest zdecydowanie za ciemny, to jest bronzer Bali, no chyba tylko, nawet chyba go nie swatchowałam, także mm, on dzisiaj stąd wychodzi. E, bronzer z Catrice, z tego co pamiętam to było ok, szału nie było, szczerze mówiąc, z nim, także on ma taki, widzicie, dosyć pomarańczowy kolorek, także on stąd dzisiaj wychodzi. Tutaj mam duo z Miss Sporty, które naprawdę jest spoko i mimo że też, jak widzicie, ten bronzer jest dosyć e, pomarańczowy, to naprawdę sprawdza się ok, także jego sobie zostawię. Tutaj mam bronzer z Bell, to była ta kolekcja w zeszłym roku na mm, wakacje. Bardzo spoko, bardzo mi się fajnie sprawdza, także on zostaje.
Coś, co dzisiaj stąd wychodzi, czyli bronzer firmy N Y X, to jest H D B zero dwa Nude Tude. Powiem wam szczerze, że ja go kupiłam, ale nigdy nie użyłam, także hmm, chyba dwa razy miałam go na sobie, on stąd wychodzi. Tutaj mam mm, taki rozświetlający bronzer, no baking highlighter, ale on jest mega złoty i zdecydowanie to nie moje kolory. No nie, nie, średnie, jakoś nie chcę, ciężko mi się po to sięga, są malutkie, także one też stąd dzisiaj wychodzą. I coś, co dzisiaj idzie do śmieci, czyli to jest taki różobronzer za dwa złote, nie będę wam tego <laughs> oddawać, odsprzedawać ani nic. I coś, co tutaj mam dalej, to są dwa bronzery, to jest właśnie bronzer z nowej kolekcji Bell i on mm, ze mną zostaje, bo naprawdę jest spoko. I tutaj mam bronzer z Eveline Glow and Go i to jest Jamaica Bay zero dwa, bardzo, bardzo, bardzo fajny bronzer. E, możecie sobie go kupić na spróbowanie, bo naprawdę genialnie wygląda na twarzy. Tutaj mam w ogóle, słuchajcie, jeszcze duo z Fenty, to jest to duo, um, którego jeszcze w życiu nie miałam okazji użyć, szczerze mówiąc, to jest y, kolorek Shady Bees i stick w kolorze Cinnamon, e, także ja na pewno jak użyję, to dam wam znać, ale jak widzicie, jeszcze nie otwarte też raczej, że zostaje. E, dobra, słuchajcie, ostatnia rzecz, jaką tutaj mam, to są tak zwane paletki do konturowania tria. I tutaj mam trio z Eveline, po które rzeczywiście sięgam i lubię, także sobie je zostawię. To jest zero jeden Pink Beige. E, coś, co dzisiaj stąd wychodzi, to jest trio do konturowania, które nie było złe z mm, biedronkowych kosmetyków, ale też jak widzicie, no praktycznie zero zużycia, także to dzisiaj stąd wychodzi. Tutaj mam coś, co na pewno ze mną zostaje, to jest Benefit Get the Party Started, to jest Hoola, Róż California i What's Up, um, rozświetlacz w kremie i to ze mną zostaje, bo to jest przegenialne i używam i kocham i w ogóle nie mogę się rozstać. Coś, co dzisiaj stąd wychodzi, ale raczej już do śmieci, to jest um, paleta Wibo Starshine, aczkolwiek ona nie jest jakaś mm, mocno stara, więc może ją dorzucę po prostu do jakiegoś zestawu, bo z tego co pamiętam, to ona ma półtora roku, mam nadzieję, że się nie mylę, ale zostawiłam ją sobie, ale nigdy więcej jej nie użyłam jak raz, także bez sensu to trzymać. Coś, co zostaje, to jest co prawda chińska paleta, ale bardzo mi się podobają te kolory i no nie mogę się z nią rozstać, także ona ze mną zostaje. Tutaj mam trio do konturowania z Rimmel, to dla Kate też bardzo lubię, też często swego czasu po nie sięgałam, jeszcze ze mną zostaje. Tutaj mam coś, co dzisiaj stąd wychodzi, to są trzy rozświetlacze z Catrice w takich holograficznych kolorkach. No i niestety dzisiaj się z tym żegnam. Coś, co zostaje, to jest paleta by Marcelina, dlatego że muszę ją wsadzić do produktów do używania, żeby zobaczyć, jak mi się sprawdzi. Także ją sobie zostaje, bo ona zostaje do testowania. Tutaj mam paletkę z rozświetlaczami z Essence i też ją muszę zostawić do testowania, dlatego że jest schowana i rzadko po nią sięgam. A tutaj są te dwa kolory rozświetlaczy, naprawdę mogą być, no słuchajcie, zacne i to może naprawdę fajnie na twarzy wyglądać, także to sobie zostawię do testowania. I coś, co Szczerze mówiąc nie wiem, czy zostawię. To jest paleta z firmy Focallure w takich um, kolorkach i też może ją wsadzę po prostu do mm, testowania. Słuchajcie, tak się prezentuje zawartość mojej toaletki, jeśli chodzi o produkty do konturowania twarzy na mokro e, i na sucho. Było mi bardzo miło, że byliście ze mną, a tymczasem koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku, także do zobaczenia i cześć!